Beata i Marek byli szczęśliwym małżeństwem z ponad trzydziestoletnim stażem. Mieli piątkę swoich dzieci, a ich życie wydawało się spokojne, poukładane i biegło swoim rytmem. I właśnie wtedy pojawił się temat zastępczego rodzicielstwa, który zaczęli rozważać i podjęli decyzję, żeby otworzyć swój dom na dzieci, na to, żeby pomóc komuś, kto stracił dom, stracił nadzieję, stracił swoją rodzinę. Co sprawia, że ludzie, którzy żyją spokojnym, ułożonym życiem, podejmują tak odważne decyzje? Zapraszam Was na krótki wywiad z Markiem i Beatą, którzy podzielą się swoją historią.
Oj, to jest taka niesamowita historia. Już w zasadzie pojawiła się, jak byłam dzieckiem. Gdzieś to wracam myślami do mojego dzieciństwa, gdzie moja właśnie kuzynka była w domu dziecka i, i nie działo się w tym domu dziecka dobrze, więc sobie gdzieś tam obiecałam w sercu jako młoda taka dziewczynka, że wszystkie dzieci zabiorę z domu dziecka i po prostu nimi się zajmę. Ten temat gdzieś przycichł później, jak dorastałam. Stało się tak, że Bóg stanął na naszej drodze. Byliśmy osiem lat po ślubie. Stanął na naszej drodze i po prostu obdarzył Bóg nas sam pięciorgiem dzieci, więc jakby spełnił tą prośbę tego, żebyśmy mieli dużo dzieci. Moje jakieś tam pragnienie to mieliśmy. A później ten temat powrócił tak niesamowicie, dlatego że służyłam w kościele wśród dzieci, głosiłam dzieciom Ewangelię, prowadziłam zajęcia wśród dzieci, a później Bóg otworzył drogę do Kuźni Raciborskiej, do placówek opiekuńczo-wychowawczych. To była też taka niesamowita historia. Otworzył nam drogę, w zasadzie ludzie nieznani przyjechali do, do domu tego wychowawczego, weszli i zaczęli mówić dzieciom Ewangelię. Także to też było niesamowite doświadczenie dla nas. Ale Bóg nam dał poznawać te dzieci, różną młodzież w różnym wieku, z różnymi problemami i ten temat właśnie pojawił się. Chcieliśmy zostać tak zwaną rodziną pomocową i tak zwaną przyjaciółmi w zasadzie chcieliśmy być tych, tego domu. Nie było to możliwe technicznie i prawnie, ale Bóg nam dał taką możliwość, że urlopowaliśmy dzieci na weekendy i zrodziło się w naszym sercu, a w zasadzie przez to, że i męża gdzieś tam zachęciłam do tego, żeby jeździł, a to było moją modlitwą, żeby i Marek widział po prostu taką potrzebę, żeby tym dzieciom pomóc. Zaczął jeździć tam z nami i jakby Bóg nam pokazał to, że można by było tym dzieciom pomóc w zupełnie inny sposób. Podjęliśmy znowu się tego tematu, czy wejść w rodzicielstwo zastępcze albo adopcję. Adopcja oczywiście zeszła na dalszy plan, ale w rodzicielstwo zastępcze podjęliśmy tą decyzję wspólnie. Bóg nas do tego przekonał przez to, że mając kontakt właśnie z dziećmi, rozmawialiśmy z nimi na różne tematy, I mogliśmy po prostu mówić im o Jezusie. To było taką dla nas, wiecie, to taki pokój spłynął na serce, taka możliwość po prostu tego siania i dać, dać dzieciom po prostu nadzieję do serca, że nie muszą tkwić w rodzinach dysfunkcyjnych, że nie muszą myśleć o sobie, że są inne, że są gorsze, tylko mówić im o Jezusie. To był taki przełom w naszym życiu, właśnie placówka opiekuńczo-wychowawcza, podjęcie decyzji, jeżeli chodzi o kurs dla rodzin zastępczych. Oczywiście to nie, nie wiązało się od razu z tym, że staniemy się rodziną zastępczą, bo modliliśmy się o to, czy Bóg w ogóle chce, żebyśmy w to się zaangażowali tak na stałe, bo, bo wiecie, jeżdżenie raz w, ty- w miesiącu do dzieci to jest inaczej, a przyjęcie dzieci do domu to też jest inaczej. To jest dwadzieścia cztery godziny przebywanie z dziećmi. Więc to był tak jakby początek tego, gdzie Bóg nam otwierał pewne drzwi, myśmy w nie weszli, ale ciągle jeszcze żeśmy zadawali Bogu pytanie, czy to jest to, co Bóg chce, żebyśmy chcieli robić.
Jak sama wspomniałaś, zostanie rodziną zastępczą to jest wielka decyzja i czy mieliście jakieś obawy wchodząc w tą decyzję? Co was przekonało, że, żeby wejść, żeby zrobić ten, ten krok ostatecznie?
Obawy zawsze się pojawiają w takich sytuacjach, ponieważ przede wszystkim zdajesz sobie w pewnym momencie sprawę, że jesteś odpowiedzialny za czyjeś życie. Bierzesz młodą osobę, bo zazwyczaj do rodzin zastępczych trafiają dzieci w wieku powiedzmy sobie pięciu, sześciu, dziesięciu, dwunastu lat. To są jeszcze młode dzieci, które później kształtujesz w swoim domu. I to jest zawsze wielka obawa, z jakimi przeciwnościami możesz się spotkać, bo tego nigdy nie jesteś w stanie przewidzieć. To jedna rzecz. Druga sprawa, czy będziesz miał odpowiednią ilość miejsca w sercu dla tych dzieciaków. Ja mogę tylko powiedzieć tak, że jeśli idzie o pierwsze nasze dziecko, które było w rodzinie zastępczej, to był mały Hubert, wspaniały chłopczyk. Przyszedł bardzo <clears throat> zniszczony przez życie w swojej naturalnej rodzinie i dla niego jak gdyby z automatu mieliśmy miejsce w sercu. Ale kiedy trafili później do nas dwaj bracia, którzy są do dnia dzisiejszego, to już o to miejsce było trudniej, ponieważ przyszły inne problemy, inne zagadnienia. To byli normalnie rozwijający się chłopcy, zdolni i mający pewne swoje temperamenty. I tutaj jak gdyby było wyzwanie. I dla mnie <clears throat> e, takim świadectwem też może być to, że tak naprawdę ze starszym z tych chłopców, z Radkiem, naprawdę zaczęliśmy się rozumieć dopiero rok temu. I naprawdę dogadujemy się bardzo dobrze. Wcześniej było to ciężkie, ale to nie ze względu, że Radek miał problem. To był problem we mnie.
Beata, wspomniałaś przed chwilą, że Podejmowaliście decyzje, ale też potrzebowaliście takiego Bożego potwierdzenia, tego, żeby Pan Bóg potwierdził gdzieś. Cały czas było to pytanie: Boże, czy to na pewno Twoja wola, tak wielka decyzja? I czy był moment, czy była sytuacja, że Pan Bóg dał wam taką pewność, że, że to jest Jego wola?
Tak, był taki moment i powiem o jednym takim momencie, chociaż było ich wiele, było wiele, ale jeden taki bardzo przełomowy moment był, kiedy żeśmy widzieli różnego rodzaju sytuacje w domu, które były różnego rodzaju problemy, które były, kiedy nasze chłopaki przyszli do nas. To był moment, kiedy dowiedzieliśmy się po roku czasu, kiedy nasze dzieciaczki były już z nami, wspólnie żeśmy po prostu żyli, mieszkali, czytaliśmy Boże Słowo, bo to też takie, wiecie, jest niesamowite, że, że żeśmy zaczę- zaczęli czytać wspólnie Boże Słowo razem z chłopakami, którzy poznawali Słowo Boże, gdzie radowali się tym Słowem. Radek był ministrantem kiedyś tam po prostu, a otwierając Słowo Boże odkrywał swą prawdę i dla nas też to było też może jakoś jednym z tych wyznaczników, że Bóg się po prostu jakby do tego po prostu przyznaje. Ale takim najważniejszym elementem, myślę, który gdzieś tam mnie przekonał, wiecie, bo ja miałam ciągle jakieś tam wątpliwości. Jak kobieta, myślę, miałam dużo wątpliwości, czy nie jestem zbyt emocjonalna, czy może pewnych decyzji nie podjęliśmy pochopnie. I zadawałam Bogu pytanie. I po roku czasu, kiedy dzieciaczki u nas już były, różne oczywiście sytuacje po drodze były, ale to był taki moment, który dał tą pieczęć do, do mojego serca, do naszego, myślę, serca, że to jest to, co Bóg chce, żebyśmy na dzień dzisiejszy chcieli robić, że On do tego się przyznaje. Byliśmy na pogrzebie naszego brata w Chrystusie i spotkaliśmy ludzi wierzących, którzy dowiedzieli się gdzieś tam, że u nas są właśnie chłopcy. Podeszli do nas i opowiedzieli nam niesamowitą historię. Powiedzieli nam historię mamy chłopców, której żeśmy osobiście nie znali, ale oni ją poznali, bo mama chłopców zmarła. I dowiedzieliśmy się, że mama na trzy dni przed śmiercią w szpitalu przyjęła Pana Jezusa. I ta modlitwa, która, i ta prośba mamy, która była skierowana do tego brata, to była prośba, żeby odnalazł jej dzieci i żeby Mago właśnie prosi go, żeby odnalazł jej dzieci i żeby mówił im o Jezusie. I dla mnie było to takie niesamowite potwierdzenie tego, że Bóg po prostu umieścił chłopców w rodzinie, w której tym najważniejszą rzeczą, rzeczą, osobą jest Jezus Chrystus i wysłuchał modlitwy mamy. I to było coś takiego, wiecie, to jest niewytłumaczalne po prostu. Gdzieś taki Boży pokój spłynął na moje serce i powiedziałam, cokolwiek się wydarzy, to będę zawsze sobie przypominała ten moment i to Boże potwierdzenie tego po prostu, że to jest Boża wola, że chłopcy są u nas. Zresztą Radek doznał takiego, wiecie, też przemiany swojego serca. Był taki moment w jego życiu, kiedy zobaczył, że jest grzesznikiem. On ma dzisiaj siedemnaście lat i po prostu wierzymy w to, że pójdzie za Chrystusem. Cały czas mamy taką nadzieję i wiele takich momentów było, które Bóg potwierdzał, że to jest to, żebyśmy byli rodziną zastępczą i że to właśnie oni mieliby znaleźć się w naszym domu.
Wychowanie dzieci, zarówno swoich, jak i przyjętych, to jest złożony proces, proces pełen wyzwań. Jak wy radzicie sobie z wyzwaniami? Gdzie, gdzie czerpiecie siłę do tego, żeby podążać w tym wychowaniu?
Ja myślę, że <clears throat> dotknąłeś takiej ważnej kwestii. Jeśli rodzina zastępcza ma swoje naturalne dzieci i do tego przychodzą jeszcze dzieci z zewnątrz do rodziny zastępczej, w ramach rodziny zastępczej, to myślę, że dwie rzeczy muszą być takie spełnione. To, co, o czym wcześniej wspominałem, miejsce w sercu na te dzieciaki i po drugie, nie możesz różnicować swoich dzieci od dzieci, które wchodzą do rodziny zastępczej. Kiedy mamy relacje z rodzinami zastępczymi, które w świecie funkcjonują, widzimy, że część z tych rodzin różnicują swoje dzieci naturalne od dzieci, które są w rodzinach zastępczych. My tej różnicy nie robimy. Jednakowe odważniki staramy się stosować przy ocenianiu, przy nagradzaniu, przy przyjmowaniu, dlatego żeby one poczuły się jako część naszej rodziny, taka naturalna. To jest wielkie wyzwanie, żeby mieć to miejsce w sercu i tak traktować. To miejsce możesz znaleźć tylko w Chrystusie. Nie możesz go znaleźć w takich swoich naturalnych pokładach jakiejś miłości, bo to się wyczerpuje bardzo szybko. Dlatego, że no, ciało przeciwko duchowi. Duch daje ci życie, to jest coś trwałego, coś głębszego, większego, ponadnaturalnego. A taka cielesna sprawa powoduje, że bardzo szybko się zniechęcasz. Masz wiele wątpliwości, pojawia się w twoim sercu. W naszym sercu nie ma wątpliwości, czy chłopcy mają być, czy nie. My już patrzymy daleko więcej do przodu, nie cofamy się do tyłu, ale patrzymy do przodu, gdzie teraz Radek jest uczniem szkoły branżowej, ale chce podjąć jeszcze dalsze kształcenie i mówimy nawet, gdyby chciał studiować, jak najbardziej. Tak samo Rafał, młodszy, jest również bardzo uzdolniony. To są chłopcy bardzo uzdolnieni. Poza tym staramy się jeszcze zadbać o to, żeby mieli relacje ze swoimi starszymi braćmi, którzy żyją w tej chwili w Gorzowie, tam funkcjonują i mają kontakt ze sobą, odwiedzają się nawzajem, spotykają się, odwiedzają nas w czasie świątecznym i mamy te relacje. Jest wiele wyzwań, ale jedynie taką radę i mądrość, a przede wszystkim pokój w tych różnych takich sprawach znajdujemy w Chrystusie.
A patrząc na drugą stronę y, takiej służby rodzicielstwa zastępczego, czy są szczególne chwile radości, satysfakcji, które sprawiają, że czujecie, że to, co robicie, ma sens, że kontynuujecie dalej, że jest, y, są takie przyjemne chwile, kiedy możecie czuć radość z tego, co robicie?
Są takie przyjemne chwile, ich jest też bardzo dużo. Przede wszystkim to, że przebywamy z sobą razem. Przy rodzinnym stole to nazywamy, gdzie możemy rozmawiać o problemach, nieraz o trudnych rzeczach, ale podam tylko taki jeden malutki przykład z tego, co nas napawa radością, nawet takim jest dla nas zaskoczeniem, bo my tu mówimy dużo o naszych dzieciach, które przyszły do naszej rodziny, a teraz tak bardziej zejdę jakby na nasze córki. Był czas, kiedy byliśmy w, na wakacjach w Kopanicy i był taki moment, że musieliśmy, musieliśmy, chcieliśmy, mieliśmy takie zadanie zrobić drzewo genealogiczne każdej z rodzin. I to drzewo zrobiła nasza córcia Zosia, ona ma dzisiaj piętnaście lat. Pamiętam, wiecie, dla mnie to była taka niesamowita radość, bo to też był z jednej strony to, że Bóg się do tego przyznaje, a z drugiej, do co robimy, a z drugiej strony, że Bóg po prostu też jakby nasze dzieci utwierdził w tym, że to, co robimy, to nie jest na przekór im, tylko po prostu też dla nich. Nasza Zosia zrobiła wtedy to drzewo, mówiła: mamo, tato, ja zrobię to sama. I zrobiła drzewo, które miało jedną koronę, jedną koronę i był, miało dwa pnie. I na jednej koronie było napisane, znaczy na tej koronie było napisane nasza rodzina, a w tych pniach były połączone jakby dwie rodziny, czyli rodziny naszych chłopców i rodzina nasza, czyli w ten jeden pień to wszystko się zeszło. I to było to dla mnie takim zaskoczeniem i cudowne, że po prostu jesteśmy rodziną. I dla mnie to, że na przykład nasze dzieciaki nie nazywają się inaczej, my nie mówimy, że to są zastępczaki nasze, tylko to są nasze dzieciaki. Mówią o sobie nie inaczej jak moja siostra, mój brat. Tam nie ma innego nazewnictwa, także my się z tego bardzo cieszymy. I jest wiele takich elementów, kiedy widzę, że troszczą się o siebie i mogę tylko taki mały jeszcze powiedzieć już z tego czasu. Nasza córcia jeździ pociągiem do szkoły, a nasz syn Radek, jeżeli tylko ma na później do szkoły, odprowadza ją zawsze na pociąg. Wstaje wcześnie rano i ją odprowadza. Także dla mnie widzę po prostu to, że oni w pełni czują się rodziną razem z sobą, także nie czują się jakby, wiecie, wyrwani, oderwani, że oni są z innego, jak to się mówi, z innej rodziny, ty jesteś z innej rodziny, tylko jesteśmy z jednej rodziny. I to jest największa radość, że możemy to widzieć i dostrzegać, że jesteśmy rodziną.
Na koniec, z waszej perspektywy, jesteście już kilka lat rodziną zastępczą, co powiedzielibyście osobom, które dzisiaj rozważają taką decyzję, żeby stać się rodziną zastępczą, żeby przyjąć jakieś dziecko do swojego domu?
Ja bym ze swojej, bo myślę, że i poddam, żeby Maruś też coś powiedziała, ale ja powiem ze swojej, żeby nigdy nie kierowali się emocjami. Dla mnie, dla mnie jest to, jeżeli chodzi o kobiety, o siostry, jeżeli podejmują decyzję, nigdy, żeby nie kierować się emocjami, ale po prostu przyjść do Boga i pytać Go o to, czy to jest Jego wolą. Jeżeli zrodzi się taka, takie pragnienie, oddać to Bogu i czekać po prostu na odpowiedź. A Bóg daje odpowiedź, nam dał odpowiedź. Mimo iż żeśmy podjęli pewne decyzje już w tym kierunku, to ciągle czekaliśmy na tą odpowiedź Bożą, nie? Na tą pewność po prostu w sercu, że, te, że to jest to po prostu, co Bóg chce, żebyśmy robili. Emocje przeszkadzają nam w tym, po prostu jakaś takie pragnienie pomocy. Ono nie są może złe, bo ja nie chcę o tym powiedzieć, że one są złe, ale po prostu przeszkadzają w tym, żeby jakby rozsądnie na temat spojrzeć, że oprócz tych emocji, kiedy nam jest szkoda dzieci, kiedy po prostu dzieci mają się gdzieś źle, potem przychodzi to, co też Maruś mówił, ta szara codzienność, szara rzeczywistość, zmagania się z różnymi problemami. I tak jak w pójściu za Chrystusem przeliczamy pewne koszty, to musimy tak samo sobie przeliczyć koszty. Czy jesteśmy na to gotowi? Po prostu podjąć to wyzwanie. To było dla mnie na dzień dzisiejszy takim przesłaniem dla tych, którzy chcieliby się podjąć. Nie zniechęcać się, ale podjąć to wyzwanie po prostu. Jest takie słowo w, w Biblii, które mnie tak jakby napędza do tego, że kto umie dobrze czynić, a nie czyni, ten grzeszy. Może wyrwałam z kontekstu, ale to też bardzo często inspiruje mnie do wielu rzeczy, żeby dobrze czynić. Także to, to z mojej strony jest taka jakby zachęta.
Jest też taki psalm, e, fragment, jeden z wierszy z psalmu mówi: powierz Panu drogę swoją, a On wszystko dobrze uczyni. I e, na zakończenie wrócę się do początku, kiedy e, zaczęliśmy jeździć do placówki opiekuńczo-wychowawczej w Raciborzu. E, ja byłem zmuszony jechać tam, ponieważ moja żona w pewnym momencie została sama. Było wejście, była możliwość wejścia do tej placówki, a moja żona była sama. Musiałem z nią pojechać, musiałem ją tam zawieźć, a siłą rzeczy musiałem wziąć udział praktyczny w tych wszystkich zajęciach. I Bóg w tak cudowny sposób poprowadził te wszystkie sprawy, że zatroszczył się o to, że później, kiedy przyjmowaliśmy dzieci na zurlopowaniu, On robił miejsce w moim sercu dla tych dzieciaków. Bo ja byłem przeciwny. Ja nie myślałem wcale o tym, żeby zostać rodziną zastępczą, ale Bóg w taki sposób pracował w moim sercu.
Dlatego tak ważne jest to, co powiedziała Beatka, odrzucić emocje, ale powierzyć swoje drogi Bo- powierzyć swoje drogi Bogu, a On wszystko dobrze uczyni. I dobrze jest, myślę, wypróbować się właśnie w takich sytuacjach, kiedy złapać kontakt z jakimś domem dziecka, z placówką, gdzieś spotkać się z takimi dzieciakami i wypróbować się, czy, je, czy mam miejsce w sercu dla tych dzieci, żeby później i te dzieci nie przeżyły rozczarowania, a, a my również. Dlatego zachęcam wszystkich, którzy są chętni i przymierzają się do takiego wyzwania, do tego właśnie, żeby z jednej strony powierzali swoje drogi Bogu, a z drugiej strony, żeby, jeśli nie mają tej pewności, niech wejdą w taką sytuację praktycznie. Zaprzyjaźnią się z jakimś domem dziecka, z dzieciakami, z rodziną zastępczą, która jest, przyjrzą się temu bliżej i wtedy, wtedy będą słyszeć ten głos Boży.
Z rodziną zastępczą.
Dziękujemy bardzo za waszą historię, którą się podzieliliście i życzymy błogosławieństwa na każdy kolejny dzień życia w waszej rodzinie.
My też dziękujemy.
Dziękujemy.